Dzień dobry. Ja wiem, że to dopiero początek sezonu, że jeszcze wszystko się może zdarzyć, nikogo nie można już teraz koronować, ani nikomu odbierać szansy na utrzymanie, ani nawet pisać, że któraś drużyna jest już niemal pewna utrzymania. Niemniej jednak należy odnotować, że są takie drużyny, które rozegrały wszystkie trzy mecze i we wszystkich z nich zagrały fantastycznie. Nie bez powodu mają na koncie dziewięć punktów, mowa rzecz jasna o Wiśle Płock i Krakowie, na które w minionej serii gier czekały ważne sprawdziany, ale egzaminy i chyba nie będzie niczym nadzwyczajnym, a na pewno nie będę przesadzał, mówiąc, że swój egzamin obie zdały wręcz wzorowo, a jeśli nie wzorowo, to przynajmniej bardzo dobrze. I tak jak wspomniałem, nie zamierzam ich koronować, bo to dopiero jest początek sezonu, jeszcze wszystko przed nami, ale chwalić jak najbardziej mogę, bo jest za co. Obie mają wiele podobieństw, ale jednak w fundamentalnej kwestii, jeśli chodzi o budowę drużyny, budowę stylu gry czy systemu, tutaj się nieco różnią. Otóż Cracovia, co zresztą sam Jacek Zieliński przyznał w wielu już wywiadach, w tym w wywiadzie po meczu z Legią ostatnim, bazuje przede wszystkim na defensywie, jest budowana od tyłu. Z kolei Wisła Płock to raczej drużyna, która z miejsca ma robić różnicę w ofensywie, zdobywać sporo bramek, no i najczęściej tę jedną więcej od przeciwnika. Tutaj warto przytoczyć kilka faktów. Gdyby wziąć pod uwagę poprzednie rozgrywki, Krakowianie tylko w dwóch z ostatnich dziewięciu meczów tracili gole. Ponadto X G A, wskaźnik goli oczekiwanych przeciwko, czyli Expected Goals Against, jak zauważył Michał Trela, tylko raz w tym czasie wyniósł więcej niż jeden. Choć tutaj można zauważyć pewne sprzeczności, bo co platforma to różne wyliczenia, ale faktem jest, że ostatnio najwyższe X G A Cracovii odnotowano w kwietniu w meczu z Wartą Poznań. Wówczas wyniosło ono całe jeden dwadzieścia trzy, choć dodam, że choćby według platformy ExtraStats, między innymi w meczu z Rakowem wyniosło ono nieco ponad jeden przecinek siedem, a Michał Trela też podał, że nawet w kończącym zeszły sezon meczu z Legią, który Cracovia przegrała zero trzy, jej X G A wyniosło raptem zero przecinek siedemdziesiąt trzy gola, choć według ExtraStats nieznacznie więcej, bo jak tutaj sobie zobaczyłem zero dziewięćdziesiąt cztery, ale wciąż poniżej jednego, także to jest naprawdę dobry wynik. Trudno nie zauważyć, że mamy do czynienia z powtarzalnością w defensywie. Zresztą widać to było doskonale w tym sezonie. Podopieczni Jacka Zielińskiego na inaugurację nie dali sobie zrobić krzywdy nieźle usposobionemu ofensywnie Górnikowi, który w następnym meczu wbił trzy gole Radomiakowi. Tydzień później Cracovia od początku do końca kontrolowała przebieg gry przeciwko Koronie, która wcześniej potrafiła urwać punkty Legii, a wczoraj pokonała Śląsk Wrocław, choć tutaj warto odnotować, że Cracovia wyszła na ten mecz zdecydowanie mądrzejsza. To znaczy, kiedy Legia postawiła wzorem Korony na ostrą walkę i w pewnym momencie wymianę ciosów, Cracovia nie zamierzała do tego dopuścić. Od początku do końca postawiła na spokojną kontrolę kosztem jakiegoś tam, powiedzmy, super widowiska, bo trzeba przyznać, że mecz Korony z Legią był ciutkę lepszy, więcej było z obu stron faz przejściowych, akcji od pola karnego do pola karnego, box to box można powiedzieć. No ogólnie więcej się działo, podczas gdy tydzień później w Krakowie, choć generalnie jakoś szczególnie narzekać nie mogliśmy, to był nieco inny mecz. Też należy wziąć pod uwagę warunki pogodowe, jakie wówczas panowały w Krakowie przy kałuży, no ale na pewno nie tak otwarty był to mecz. Zresztą nie mogło być inaczej, skoro to Cracovia zdominowała całe zawody, a Korona w zasadzie nie miała swoich w ogóle momentów w tym spotkaniu.
Podobnie jak w piątek tutaj krakowianie również postawili na całkowitą kontrolę, choć dzięki znacznie odważniejszej grze Legii niż przed tygodniem Korony działo się nieco więcej. No i znacznie więcej dzięki właśnie gospodarzom. To oni potrafili odbierać piłkę na połowie rywala i niezwykle szybko przechodzić z obrony do ataku. To jest w zasadzie klucz, jeśli chodzi o grę Cracovii. Ktoś mógłby powiedzieć, że to jest taki, jakby to powiedzieć, siermiężny futbol oparty wyłącznie na grze z kontry, mało tu polotu i czegoś więcej, ale tak, tak nie jest. Owszem, podopieczni Jacka Zielińskiego bazują na wspomnianych kontratakach, ale w życiu nie powiedziałbym, że jest to jakiś taki toporny czy, jak już wspomniałem, siermiężny futbol. Kluczem jest kontrola w fazach przejściowych, coś o czym już kilkukrotnie wcześniej opowiadałem w innych materiałach. Drużyna musi być doskonale zorganizowana w grze bez piłki i ma doskonale zdawać sobie sprawę z tego, co robić po odbiorze oraz po stracie futbolówki. I nie dość, że ma to robić dobrze, niemal za każdym razem wręcz perfekcyjnie, to musi to iść w parze z szybkością, zarówno jeśli chodzi o odbiór, jak i przejęcie piłki. Aż chce się zacytować byłego selekcjonera, tu wszystko musi być zgrane zarówno w ofensywie, jak i defensywie. A a propos defensywy, to nie wzięło się znikąd. Odkąd w zeszłym sezonie doszło do zmiany trenera, doszło również do zmiany ustawienia. Jacek Zieliński postawił bowiem z miejsca na ustawienie z trójką z tyłu. Michał Probierz troszkę również eksperymentował z tym ustawieniem, ale umówmy się, że nie był to jego system bazowy, raczej bym powiedział eksperymentalny, a Jacek Zieliński ustawia tak Cracovię z reguły w systemie jeden trzy cztery trzy od samego początku swojej przygody, odkąd wrócił do, do Krakowa. Nie kombinuje też z ustawieniem stoperów, co przełożyło się na wytworzenie pewnych automatyzmów w grze, co na pozycji stoperów jest niezwykle istotne. Dzisiaj Jacek Zieliński stawia na tercet z tyłu Jugas, Rodin i Hisa. W razie kłopotów ma niezłe zastępstwo na ławce, czyli Jablonski, Siplak i Rupa. No i super wahadła, Pestka i Kakabadze. Tutaj warto wspomnieć, że Rupa też może grać na wahadle, co zresztą już uczynił wielokrotnie. A co do pozycji wahadłowych, to tutaj chyba mamy największą zmianę in plus. To Jacek Zieliński odzyskał Pestkę i Kakabadze, szczególnie ten drugi już w jego debiucie, jeśli dobrze pamiętam, wszedł z ławki w meczu z Rakowem i przepięknym uderzeniem z dystansu dał to prowadzenie. No, swoją drogą to trafienie według mnie było takim nieoficjalnym golem sezonu, poprzedniego sezonu, ale tutaj wiadomo, że każdy będzie miał różne zdanie w tym temacie, a gol Piaseckiego, choć równie widowiskowy, to mimo wszystko mam wrażenie ciut mniej spektakularny, no ale tutaj tak tylko na chwilkę chciałem napomknąć w tym temacie. A co do Cracovii, choć ta defensywą stoi, to z przodu też nie musi się niczego wstydzić. Tutaj też Jacek Zieliński podziałał dość konkretnie, odmienił chociażby Hebo Rasmussena, który ma super wejście w ten sezon. W meczu z Koroną był w mojej opinii najlepszy na placu gry, to, to jakie piłki rozrzucał kolegom, jak ich obsługiwał. W meczu z Legią też zagrał przyzwoite, a czy może nie aż tak spektakularne zawody, choć gwoli ścisłości dodam, że w meczu z Koroną mocno zapracował na gola, bo bez niego byłby takim cichym bohaterem, a dzięki premierowemu trafieniu w sezonie stał się M V P tego spotkania pełną gębą.
Grzechem byłoby nie wspomnieć również o parze dwóch stoperów, Michale Rakoczym i Jakubie Myszorze. Wiele osób typowało w tej dwójce, że to będzie takie prawdopodobne pozytywne zaskoczenie, jeśli chodzi o młodzieżowców, i ci, którzy tak twierdzili, z pewnością mieli rację. Już w zeszłym sezonie widać było przebłyski, jeśli o nich chodzi. Ale wejście w sezon mają, no nie bójmy się tego słowa, znakomite. Naprawdę duet Myszor-Rakoczy w tych dotychczasowych trzech spotkaniach zanotował dwa gole i dwie asysty na siedem trafień Cracovii. No super wynik moim zdaniem. Zważywszy na to, że jedyna dotychczas asysta Myszora to podanie do Rakoczego. No, asysty i gole asystami i golami, ale naprawdę nieźle wyglądają ci dwaj młodzi piłkarze. Owszem, Rakoczy ma na ten moment lepsze liczby, ale to ile chociażby Myszor pracuje, jak potrafi zdobyć z piłką przy nodze przestrzeń, a także ruchem bez piłki, ile potrafi zrobić wiatru, to naprawdę widać, że mamy do czynienia z bardzo ciekawymi piłkarzami. Obaj są warci dalszej obserwacji. Zresztą zaryzykuję stwierdzenie, że ryzy- chociaż tutaj ryzyko niewielkie, że zbyt długo w Polsce raczej nie pograją. Ale wiadomo, to młodzieżowcy, jeszcze wiele przed nimi, choć początek mają naprawdę udany. Muszą zawalczyć z chimerycznością, bo którą można było im, a także ogólnie Cracovii w zeszłym sezonie zarzucić, bo często ogólnie Cracovia, o czym już chyba też wspominałem, Rakoczy, w tym Rakoczy i Myszor potrafili rozgrywać super zawody, by za tydzień przejść obok meczu, ale jak na razie jest naprawdę nieźle. Zresztą forma całej ekipy wskazuje poniekąd, że poniekąd się z tym chyba uporano, bo nie może być inaczej, jeśli drużyna wygrywa trzy pierwsze mecze bez większych problemów. Za tydzień kolejny ważny test w Mielcu, a Stal to bardzo niewygodny rywal. Urwał punkty Lechowi, a w niedzielę potrafił sprawić sporo trudności Rakowowi, choć któremu tam ostatecznie Mielczanie ulegli, ale zaprezentowali się z całkiem niezłej, trzeba przyznać, strony. Powiedziałem o tym, jak nowy trener Cracovii odmienił drużynę, sprawił, że piłkarze mają więcej luzu, mogą skupić się yy, nieco więcej na odważniejszej grze, wchodzeniu w pojedynki, co zresztą doceniają chyba najbardziej młodzi gracze, i tutaj jest punkt wspólny z liderem z Płocka. W ogóle mam wrażenie, że zmiana trenerów w tych obu ekipach była dobra, choć mówię to z bólem serca, bo bardzo lubię Macieja Bartoszka i wydawało mi się, że został niesłusznie zwolniony, ale teraz z perspektywy czasu wydaje mi się, że zmiana ta wyszła nafciarzom na dobre. Pavol Stanio wykonuje kawał dobrej roboty, a najlepszym tego potwierdzeniem są nawet nie tyle wyniki, co po prostu sama gra Wisły Płock. Ale uczciwie należy przyznać, że te wyniki też wpływają na taką narrację. Mało kto bowiem zakładał, że nafciarze wystartują tak dobrze, że zgarną dziewięć punktów w trzech pierwszych meczach, szczególnie, że w tych pierwszych kolejkach mieli na rozkładzie dwóch pucharowiczów, w tym mistrza Polski oraz rewelację rundy wiosennej. No nie da się nie zauważyć z pewnej zmiany mentalności w tej drużynie. Wspomniana odważniejsza gra, o której opowiadał Słowak na początku swojej pracy w Płocku, to nie były słowa rzucone na wiatr. Ja doskonale pamiętam wywiady z Damianem Michalskim w piłce nożnej, czy niedawny wywiad z Rafałem Wolskim w przerwie meczu z Wartą przed kamerami Canal Plus. Z obozu Wisły słychać, że należy grać odważnie, nie bać się wchodzić w pojedynki jeden na jeden, nie bać się rozgrywać od tyłu, budować akcje od bramki krótkimi podaniami.
To ryzyko, jak widać, chyba jednak się opłaca, bo nie dość, że piłkarze odczuwają radość z gry, to coraz lepiej wychodzi im chociażby wyprowadzenie piłki od własnej bramki, a wystarczy cofnąć się do meczów z poprzedniego sezonu, kiedy to Wisła czyniła to z uporem maniaka, a tracąc bardzo często futbolówkę w niebezpiecznej strefie, blisko własnego pola karnego, szczególnie z Wisłą Kraków, jeśli dobrze pamiętam, coś takiego miało miejsce, no ale dzisiaj w tym elemencie płocczanie wyglądają znacznie lepiej. Podziałali bowiem w myśl, jak się nie przewrócisz, to się nie nauczysz. Tutaj jest dość duża różnica między Cracovią i Wisłą Płock. Otóż ta pierwsza raczej woli oddać piłkę rywalom, wskazuje na to procent posiadania piłki. Ten Krakowianie mają najniższy w lidze, a wynosi on raptem trzydzieści osiem procent. Wisła zaś jest znacznie wyżej pod tym względem, mając średnie posiadanie piłki na poziomie pięćdziesiąt pięć procent. Wyższe mają wyłącznie ekipy Lecha, Górnika i Legii, no ale to też jest ciekawa sprawa, że tendencja w lidze się troszeczkę zmienia. Raczej dominuje oddanie pola gry rywalom i wspomniana kontrola faz przejściowych i ogólnie na tym etapie sezonu lepsze wyniki osiągają na razie ekipy stawiające raczej na taką grę bez piłki. Dodać yy, warto, że to, co dzisiaj teoretycznie gra Raków, to samo zaczęła grać właśnie Cracovia. Patrząc jeszcze na bazowe ustawienie, jest to niemal identiko. A wspomniana kontrola faz przejściowych to taki dodatkowy element wspólny między Rakowem a Cracovią. No ale to tak tylko chciałem zahaczyć o to. Trzeba też wspomnieć o tym, że Cracovia jako jedyna ekipa na ten moment nie straciła gola. Jak będzie się zachowywała ekipa Jacka Zielińskiego po stracie pierwszego meczu gola w meczu, który prędzej czy później się, się ziści, no to jest pytanie, zasadne pytanie. Na ten moment krakowianie nie musieli zbyt długo grać w ataku pozycyjnym. Bywały momenty, kiedy to, żeby nie było, kiedy to fajnie budowali akcje kilkoma podaniami z własnej połowy, ale to były tylko momenty. Jak sobie Cracovia poradzi z atakiem pozycyjnym, kiedy będzie musiała gonić wynik, o tym się niedługo zapewne przekonamy. Mówiłem, że Cracovia przypomina Raków, Wisła Płock zaś przypomina mi troszeczkę Lecha z poprzednich rozgrywek. Podopieczni Pavola Stanio chcą dominować nad, nad rywalem, utrzymując się przy piłce, bronią się również z reguły w myśl z piłką przy nodze nic nam nie grozi. Grają dość odważnie, no i mają kim postraszyć z przodu, szczególnie środek pola jest naprawdę mocno obsadzony. Gra w systemie jeden cztery trzy trzy z środkiem pola w osobach Furman, Szwoch i Wolski. Tercet piłkarzy, którym piłka przy nodze kompletnie nie przeszkadza, a nawet powiem więcej, ich to cieszy, że ciężar gry spoczywa na nich. Można się tylko zastanawiać, jak dobrą karierę zbudowałby Rafał Wolski, gdyby nie kontuzje. Chłopak już w zeszłym sezonie miał konkretne przebłyski, ale w obecne rozgrywki wszedł naprawdę znakomicie. Podobnie ma się sprawa do piłkarza, o którym już wspominałem, Dawo. Chłopak w meczu z Lechem co prawda jakoś szczególnie nie zaistniał, ale kłamstwem byłoby stwierdzenie, że zagrał kiepsko. Po prostu nie zanotował żadnej konkretnej liczby, co miał okazję w zwyczaju uczynić w dwóch pierwszych seriach gier, choć nadal jest w klasyfikacji kanadyjskiej liderem. A co do Szwocha, też dodam, że wiemy już od wczoraj, że uraz z meczu z Lechem wyklucza go na dobrych kilka tygodni. No, tutaj ciekawe, jak Pavol Stanio rozwiąże ten problem. Do tej pory Szwoch wychodził za każdym razem w podstawie. Zresztą faktem jest, że zbyt wiele rotacji w składzie płocczanie nie doświadczyli póki co.
Trzeba też oddać, że kapitalnie na drugiej stronie wygląda Vallo, który również dużo zyskał na zmianie szkoleniowca. Za Słowakiem biega na prawej obronie Aleksander Pawlak, który w mojej opinii jest jak na razie największym pozytywnym odkryciem, jeśli chodzi o niezbyt dobrze znanego wcześniej młodzieżowca. Dzisiaj już wiemy, że motorycznie chłopak wymiata, a jak dołożę do tego nieco więcej pewności siebie w poczynaniach z przodu, to naprawdę będą z niego ludzie. Zresztą to wczorajsze podanie do Polskiego, który później asystował Vallo przy pierwszym golu, no palce lizać, progresywne podanie prostopadłe, zawsze na tak zwanym propsie, jak to mawia młodzież. Powiedziałem, że Pawlak jest motorycznie znakomicie przygotowany, zresztą jak cała Wisła Płock, która średnio pokonuje prawie sto dwadzieścia kilometrów na mecz, ale jeśli chodzi o młodzieżowca, warto przedstawić pewne fakty, dane, z którymi po prostu nie można dyskutować. Mam tutaj przed sobą tutaj te, te raporty fitness. Chłopak w meczu z Wartą wykonał aż dwadzieścia pięć sprintów. Przebiegł, uwaga, jedenaście przecinek siedemdziesiąt osiem kilometrów, co było najlepszym wynikiem w meczu. Dodam, że dwadzieścia pięć sprintów w meczu to naprawdę wysoki wynik jak na standardy naszej ligi. Średnio piłkarze wykonują kilkanaście, yy, sprintów, a jak przekroczą dwadzieścia, to jest naprawdę super wynik. A w meczu z Wartą zanotował najszybszy bieg na poziomie trzydziestu czterech przecinek jedenaście kilometra na godzinę. Podobnie sytuacja wyglądała na inaugurację z Lechią. Wykonał wówczas dwadzieścia dwa sprinty, ponownie był to najlepszy wynik i wy-, pokonał również najdłuższy dystans, tym razem dwanaście przecinek pięćdziesiąt sześć kilometra, dwanaście i pół kilometrów. W niedzielnym meczu z Lechem, też sobie teraz sprawdziłem, również wykręcił świetne wyniki biegowe, pokonał bowiem najdłuższy dystans, jedenaście przecinek siedemdziesiąt dziewięć kilometra, zanotował najwięcej sprintów, dwadzieścia, i spośród nafciarzy był najszybszy. Tutaj bieg na poziomie trzydziestu jeden kilometra, pięćdziesiąt, trzydzieści jeden i pół kilometra na godzinę, ale to, to może tyle, jeśli chodzi o indywidualnościach, bo wspomniałem o Vallo, o Szwochu, o Pawlaku, ale muszę przyznać, że dzisiaj Wisła Płock to doskonale funkcjonujący organizm. Nie ma przypadku w tym, że zdobywa tak wiele goli. Można się przyczepić troszeczkę do defensywy, ale generalnie jeśli chodzi o ofensywę, tutaj tak jak wspomniałem, to jest drużyna budowana raczej z przodu. I choć też trzeba nas wspomnieć, że teraz tutaj sobie zauważyłem, X G Wisły Płock wynosi nieco ponad sześć przecinek dwadzieścia, co oznacza, że przy dziesięciu trafieniach cztery są poniekąd nadprogramowe, choć gwoli ścisłości dodam, że w wielu statystykach nafciarze przewodzą. Tak jest choćby jeśli chodzi o statystykę okazji według SofaScore, mieli ich dziesięć, drugi Widzew dziewięć, a już trzecia Legia tylko sześć, Cracovia zaś pięć. Podobnie jeśli idzie o niewykorzystane okazje. Tutaj stawce przewodzi Widzew z pięcioma, a jedną mniej niewykorzystaną okazję ma Wisła Płock. Ale podobnie wysoko jest w klasyfikacji celnych podań. Drugie miejsce trzysta osiemdziesiąt siedem podań, więcej tylko Lech, Wisła oddaje najwięcej strzałów na mecz, osiemnaście przecinek siedem. Ma drugi wynik, jeśli chodzi o strzały celne, sześć przecinek trzy. No ogólnie rzecz biorąc nie ma przypadku w tym, że jest liderem. Warto też dodać, że notuje najwięcej przechwytów na mecz, około czternastu, co łączy się ze stylem gry. Ilekroć piłkę straci, chce ją jak najszybciej odzyskać, aby móc kontrolować, yy, w swoim stylu przebieg gry.
No i te statystyki fitness, o których wspominałem, dotyczących przygotowania motorycznego. Tutaj nie robiłem jakichś konkretniejszych porównań z innymi ekipami, ale tak powiem wam szczerze, na oko wydaje mi się, że Wisła Płock naprawdę jest w czołówce, jeśli chodzi o pokonane kilometry, jeśli chodzi o intensywność. Nie tylko jej piłkarze pokonują najdłuższe dystanse, ale również wykonują bardzo dużo sprintów. Intensywność idzie w parze ze stylem gry. Nie ma przypadku, że kreują dużo sytuacji, chcąc się utrzymać przy piłce, chcą budować akcje podaniami, trzeba je wymieniać, będąc w ciągłym ruchu. Musi być tak zwana cyrkulacja, jak to mówił Paulo Sousa, więc nie ma przypadku w tym, że Wisła lubi utrzymywać się przy piłce i dużo biegać. Zresztą intensywność to coś, co sam trener Stano zwracał uwagę w wielu wywiadach, a wspomniany Pawlak niedawno opowiadał o tym na łamach Weszło. Przypomnę, że płocczanie ponoć dostawają na treningach konkretny wycisk, a sam szkoleniowiec pod koniec zeszłego sezonu sam przyznał, że lubi przykręcać śrubę, co zresztą było takim troszeczkę błędem, bo ponoć nieco wówczas przesadził, ale jak widać odpowiednio przepracowany okres przygotowawczy pomógł i to znacznie. Podsumowując ten wywód, Cracovia i Wisła Płock to nieco dwie różne drużyny, ale mające pewne cechy wspólne. To, co dodatkowo je łączy, to fakt, że doskonale weszły w sezon. A teraz każdy kolejny mecz będzie dla nich takim wielkim testem. Cracovia pojedzie do Mielca, który jest niezwykle niewygodną drużyną, lubującą się w podobnym systemie do niej. Zresztą też, też stawia na kontrolę w grze bez piłki. Również lubi budować grę od tyłu. Tutaj pewnie będzie mógł, mogła się Cracovia sprawdzić w ataku pozycyjnym. Natomiast Wisła Płock zagra u siebie z Miedzią, która ostatnio miała problemy ze sterylnym posiadaniem piłki, z którego nic nie wynika. W meczu z Wartą tak zagrała. Inna sprawa, która łączy obie te drużyny, to fakt, teraz mi się przypomniało, że chyba obie odzyskały niedawno tożsamość. W tym sezonie widać to szczególnie. W Wiśle ważne role pełnią Bartłomiej Gradecki, bramkarz, który na razie wygryzł ze składu Kamińskiego, a także Sekulski i Pawlak, to, to jest trójka wychowanków. Podobna sytuacja w Krakowie. Niemczycki, Pestka, Rakoczy i Myszor, no to są wychowankowie. Może to zabrzmi nieodpowiednio, ale jeśli zarówno Wisła, jak i Cracovia chcą walczyć w tym sezonie o coś więcej, już nie wspominając, że to dopiero początek rozgrywek, to muszą takie mecze wygrywać. Teoretycznie w trzeciej serii gier obie przyjechały jak po swoje, choć tak naprawdę tylko na papierze były faworytami, jednak Legia i Lech wciąż, nie patrząc na obecną dyspozycję, działają na wyobraźnię, ale Stal i Miedź to tak naprawdę dobra weryfikacja. Teraz Cracovia i Wisła Płock będą murowanymi faworytami nadchodzących starć. Czy z tą łatką sobie poradzą? Mówi się, że ogólnie fotel lidera tylko wygląda przyjemnie, ale tak naprawdę jest niezbyt wygodny. On parzy i łatwo się z niego spada, no i to z hukiem. Zresztą zdecydowanie łatwiej na niego wejść niż się na nim utrzymać, ale jak przystało na czarnego konia rozgrywek, trzeba sobie z presją radzić, bo ta będzie teraz coraz większa. W końcu Wisła Płock i Cracovia jako jedyne w dotychczasowych wszystkich spotkaniach zanotowały komplet punktów. No i to tyle w dzisiejszym materiale. Dziękuję bardzo za uwagę i tradycyjnie życzę miłego dnia.